Witamy pięknie przybyłych gości na bardzo ważne odkrycie, co to za święto wnet się dowiecie, bo najważniejsze jest na świecie.
Wszystko za dobroczyście przygotowane było skrycie, by się właściwie zaprezentować i dobrać najwłaściwsze słowa dla mamy i taty ten program przebogaty.
Mama i tata to mądre główki, są jak jabłka dwie połówki. Tata ze mną piłkę gra, mama sto pomysłów ma. Tata rower zreperuje, mama siniak pocałuje. Tata zimą ciągnie sanki, mama z kwiatów plecie wianki. Mama, tata, mądre główki, są jak jabłka dwie połówki. Co za jabłko, mówię wam, jaki skarb ja w domu mam.
Kto o nas tak się troszczy, no i czuli patrzy na nas, kto o już kochany tata i mama. Pierwszy kroków nas nauczyli, pierwszych słów nas nauczyli, te nam rodzice nasi mili. Gdzie odwdzięczyć mamy za wszystko, tato, mamo, będziemy się starali kochać was tak samo.
Tak szybko
Szybko upłynęło tyle lat, dla których nie zapomni żaden z nas.
To
To chwile rozwijania się jak ptak, Nauki i radości piękny czas. Lecz pamiętajmy, że nie wszystko wiemy i komu zawdzięczamy, to kim się stajemy. Dziękujemy Wam za oddanie i miłości dar, za ogrom tych niesamowitych chwil, pomoc poświęcenia sił. Dziękujemy za to, że dzięki Wam poznajemy siebie. Dziękujemy Wam. Dziękujemy Wam. Dziękujemy Wam. To na Was można liczyć w każdej z chwil. Nawet kiedy dzieli nas tysiące mil. My całym sercem, całą duszą swą dziękujemy za miłości pełen dom. Lecz pamiętajmy, że wciąż siebie mamy i komu zawdzięczamy, że ciągle wzrastamy. Dziękujemy Wam za oddanie i miłości dar, za ogrom tych niesamowitych chwil, pomoc poświęcenia sił. Dziękujemy za to, że dzięki Wam poznajemy siebie. Dziękujemy Wam. Dziękujemy Wam. Dziękujemy Wam. Wdzięczności pełne serca, serca. Lecz pamiętajmy, że wciąż siebie mamy i komu zawdzięczamy, że ciągle wzrastamy. Dziękujemy Wam za oddanie i miłości dar, Za ogrom tych niesamowitych chwil, pomoc poświęcenia sił. Dziękujemy za to, że dzięki Wam poznajemy siebie. Dziękujemy Wam. Dziękujemy Wam. Dziękujemy Wam.
Mamo, słów mi dziś brakuje, ja z serca Tobie dziękuję. Za Twą miłość noce nieprzespane, za to, że otworzyłaś mi oczy na nieznane, za uśmiech, co każdy smutek skryje, za serce, co dzięki Tobie bije.
Mamo, jesteś moje światło na całe życie, zawsze wybaczysz błędy duże i małe. Tyś mi oddana, dla mnie cierpliwa, smutku radośnie troskliwa. Ty mnie rozumiesz, chociaż słów brakuje. Za wszystko, mamo, Tobie dziękuję. Tyś jest aniołem przy moim boku, Ty szczerzasz i dociągniesz mi kroku.
Zawsze byłaś do mych wyrzeczeń gotowa, Ty mnie nauczyłaś wszystkiego od nowa. Żadne dziś słowa nie oddadzą tego, jak Ciebie kocham z serca całego.
Wiele pięknych kwiatów znamy, tulipanów, róż i bzów. My, my dla naszych mam dziś mamy najpiękniejsze kwiaty słów. Słowo miłość za ich troski, słowo wdzięczność za ich trud. Dar to skromny dar dziecięcy, wyśpiewany z serca z nut.
Kochana mamo, dniu Twojego święta bądź zawsze miła i uśmiechnięta. Wypakuj proszę z tego woreczka wszystkie życzenia od Twojego dziecka. Radość i uśmiech, miłość i zdrowie, szczęście i sukces na Twojej drodze. Niech towarzyszą Ci nieustannie, a wszystkie smutki niech zginą marnie. Mamo, mamusiu ma, Przestań wreszcie martwić się, dziś jest twój szczęśliwy dzień. Nasz dom, zaufaj mi, wyrzuć smutki z domu i zatrzaśnij drzwi. Mamo, całym sercem kocham cię, gdy się bawię i gdy śpię, gdy kiedy smaczny obiad jem, nawet wtedy mocno kocham cię. Tata, on do pracy musi iść, ale za to mama jest. Ona wciąż ochrania mnie. Nasz dom to nie tylko sufit, ściany, ale przede wszystkim dom to serce mamy. Mamo, ty pierwsza pokochałaś, kiedy ja fasolka byłam mała i wcale mnie nie znałaś. Mamo, ja uwielbiam cię, mamusiu.
Za co, za co kocham mamę, zaraz się dowiecie. Przede wszystkim za to, że jestem na świecie. Za to, że nie jest o święta, że choć zmęczona, zawsze uśmiechnięta, że zawsze mnie rozumie, dobre rady dawać umie. Ona na spacer ze mną w niedzielę chodzi, a w chorobę mnie pielęgnuje i na dobranoc zawsze całuje.
Tyle mamie mówić miałem, lecz gdy biegłem, zapomniałem. Lecz mamusiu, nastaw uszka i zapytaj się serduszka. Niech ci powie jego bicie, życie kocham nad życie.
Mama i tata to świat nasz cały, ciepły, bezpieczny, barwny, wspaniały. To dobre, pom- czułe, pomocne ręce i kochające najmocniej serce.
To są wyprawy do krainy baśni, wakacje w górach, nad morzem na świ. Loty huśtawką pawie do słońca, niecierpliwość, co nie ma końca.
Kochana mamo, kochany tato, dzisiaj dziękować chcemy wam za to, że nas kochacie, że o nas dbacie i wszystkie psuty nam wybaczacie.
Mój tata jest mądry, prawie jak profesor. Wie, co to inflacja, laudacja i resort. Książek już przeczytał chyba całą tonę. Połowę z nich dla mnie przesłałem wieczorem. Mój tata zdolności ma naprawdę wiele. Wierci, wkręca, wbija i kładzie panele. Żeby dom zbudował, może niekoniecznie, lecz sprawia, że przy nim czuję się bezpiecznie. Jak paleta farbek, jak paleta farbek, różni są ojcowie, różni są ojcowie. I potrzebni bardzo, i potrzebni bardzo, każdy ci to powie, każdy ci to powie. Nie jest wcale ważne, nie jest wcale ważne, czy potrafią wszystko, czy potrafią wszystko. Ważne jest, żeby zawsze byli przy nas blisko. Mój tata z zacięciem, niczym Magda Gessler, robi dania wege i potrawy mięsne. Szefem kuchni mógłby zostać bez wątpienia, lecz on woli ze mną ze mną do pichcenia. Jak paleta farbek, jak paleta farbek, różni są ojcowie, różni są ojcowie. I potrzebni bardzo, i potrzebni bardzo, każdy ci to powie, każdy ci to powie. Nie jest wcale ważne, nie jest wcale ważne, czy potrafią wszystko, czy potrafią wszystko. Ważne jest, żeby zawsze byli przy nas blisko.
Tyś, tatusiu ukochany, tyś mnie baśnią od kołyski, mam w pamięci twe nauki, pocałunki i uściski. Cóż ci mogę dać, tatusiu, tylko gdzieś coś się wygasło, tylko serce kochające.
Tato, tato ukochany, my życzenia ci składamy z czasów starej mocy.
Tyle kochanych tatusiów żyje na tym świecie, ale mego tak wspaniałego nigdzie nie znajdziecie. Dziś święto obchodzi najdroższy tata, niech życie z kwiatów życie mu uplata.
Drogi tatusiu, najlepszy na świecie, który, mi, który mnie kocha w zimie i w lecie. Je, jesienią i wiosną w niezmiennej trosce, w szczęśliwym domu jak, jak w raju rosnę.
Ptaszki ślicznie dziś śpiewają, drzewa szumią, tobie grają. Lecz dla kogoś, nie dla siebie, to tatusiu jest dla ciebie. Niech się spełnią twe marzenia, dużo szczęścia i spełnienia. W tym wspaniałym dniu jak ten i na każdy kolejny dzień.
Z tobą, wszystko mi gra z tobą, lepszy ten świat, bo mogę być w nim sobą, z tobą, mogę się śmiać z tobą, jakoś mi tak po drodze. Gdy braknie dusza, przeciągają się tak, to niemożliwe, nagle można o tak. Z tobą, wszystko mi gra z tobą, lepszy ten świat, bo mogę być w nim sobą. Znasz mnie tak dobrze, zrozumiem bez słów. I to, co jest proste, gdy masz wieczór. A kiedy szaro, rozprawiasz do łez. Odwrót tak samo, niebo jest świeże. Wiatr się nie ma zła, życie to Królewski gra, ale z tobą zawsze dobry kolor. Razem mamy super moc, super skład i super bądź. Kimkolwiek jesteś, zawsze będziesz obok. Wibracje dusze przyciągają się tak, to niemożliwe, nagle można od tak. Z tobą wszystko mi gra, z tobą lepszy ten świat, bo mogę być w nim sobą, sobą. Mogę się śmiać z tobą, jakoś mi tak po drodze. Wibracje dusze przyciągają się tak, to niemożliwe, nagle można od tak. Z tobą wszystko mi gra, z tobą lepszy ten świat, bo mogę być w nim sobą. Jak roller coaster, raz w górę, raz w dół. Przyjaźń ten problem podzieli na pół. Razem jest strasznie, nam dobre i złe. W naszej przyjaźni nie boję się, że raz na wodzie, a raz w wodzie, byle razem każdy krok, nie zniechęcać się w drodze do marzeń. Razem mamy super moc, super lek na wszystko to, co samemu jest nieosiągalne. Wibracje dusze przyciągają się tak, to niemożliwe, nagle można od tak. Z tobą wszystko mi gra, z tobą lepszy ten świat, bo mogę być w nim sobą, z tobą mogę się śmiać z tobą, jakoś mi tak po drodze. Wibracje dusze przyciągają się tak, to niemożliwe, nagle można od tak. Z tobą wszystko mi gra, z tobą lepszy ten świat, bo mogę być w nim sobą.
Rodzice, okazji waszego święta najlepsze życzenia za wczoraj i dziś. Każdym czułym serca uderzeniem i każdym z niego płynącym życzeniem zdrowia i sił, codziennej radości wraz ze słowami największej wdzięczności. Wszystkie lata, trudy i starania składamy dziś podziękowania.